Zapraszam na film mabicom kropka p l. A oficjalnym partnerem mojego kanału są Polskie Nici. Witam Was serdecznie na moim kanale, gdzie pokażę Wam, jak wykonać bombkę numer osiemnaście. Bombka dzisiejsza jest to bombka złożona z elementów. Składa się ona z dwunastu elementów. Każdy z elementów natomiast to tylko do wykonania dwa rzędy. Wykonanie tych rzędów jest bardzo proste, natomiast połączenie razem w bombkę jest dosyć pracochłonne. Jednakże, jak widzicie, opłaca się pokusić o wykonanie tej bombki, gdyż jest bardzo efektowna. Do wykonania bombki użyję szydełka jeden i pół oraz kordonka w kolorze białym firmy Polskie Nici. Zapraszam do wspólnego szydełkowania. Zaczynamy naszą robótkę od zrobienia pierwszego elementu. Pierwszy element będzie wykonany w całości. Zaczynamy od pętelki i pięciu oczek łańcuszka. Zamykamy w kółeczko oczkiem ścisłym. Pierwszy rządek zaczynamy od czterech oczek łańcuszka na słupek podwójnie nawinięty i słupka podwójnie nawiniętego. Sześć oczek łańcuszka, dwa słupki podwójnie nawinięte połączone górą w kółeczku, sześć oczek łańcuszka, dwa słupki podwójnie nawinięte połączone górą w kółeczku i sześć oczek łańcuszka. I tak będzie wyglądał motyw w tym pierwszym rzędzie. Mamy dwa słupki podwójnie nawinięte połączone górą i sześć oczek łańcuszka. Powtarzamy tak, byśmy mieli dziesięć takich słupków połączonych górą.
Mamy dziesięć tych słupków podwójnie nawiniętych połączonych górą. Zamiast ostatniego łuku z sześciu oczek wykonamy trzy oczka łańcuszka i słupek podwójnie nawinięty wbity w górę tej pierwszej dwójki słupków podwójnie nawiniętych połączonych górą. I tak zakończyliśmy rządek numer jeden na środku łuku. Rządek numer dwa. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek, cztery oczka łańcuszka na łuk i słupek pod tym samym łukiem. To będzie nasz y, motyw nad pierwszym łukiem. Przechodzimy nad następny łuk i tu wykonujemy dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte, cztery oczka łańcuszka, nad tym samym łukiem dwa słupki podwójnie nawinięte i jeszcze nad tym samym łukiem dwa słupki. I to jest motyw nad kolejnym łukiem. Przechodzimy nad następny łuk i tu powtarzamy to, co mieliśmy na początku, czyli słupek, cztery oczka łańcuszka i słupek. Przechodzimy nad kolejny łuk i tu wykonujemy dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte, cztery oczka łańcuszka i dalej nad tym samym łukiem dwa słupki podwójnie nawinięte i dwa słupki.
I tak będzie wyglądał motyw w tym rzędzie. Powtarzamy go dookoła. Wykonaliśmy już ostatni słupek na ostatnim łuku i rządek kończymy oczkiem ścisłym, wbijając się w pierwszy słupek, czyli tutaj w trzecie oczko. Zakańczamy robótkę i tak wygląda e, nasz jeden fragment. Takich fragmentów będziemy potrzebować dwanaście, z tym, że nie będziemy robić ich tak osobno. Każdy kolejny będziemy od razu łączyć z poprzednim. Wykonujemy teraz kolejny fragment, z tym, że wykonujemy tylko pierwszy jego rządek. I wtedy od razu w tym drugim rządku będziemy się łączyć z tym gotowym elementem. Mamy wykonany pierwszy rządek drugiego elementu. Rządek drugi tego elementu zaczynamy tak samo jak poprzednio, czyli trzy oczka łańcuszka na słupek, cztery oczka łańcuszka na łuk i słupek nad tym samym łukiem. Przechodzimy do następnego fragmentu i tu wykonujemy dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte i na tym teraz łuku, który mieliśmy z czterech oczek, będziemy łączyć, czyli robimy połowę, zatem dwa oczka łańcuszka, bierzemy pierwszy fragment, przekręcamy na lewą stronę, lewa to jest tutaj ta, można powiedzieć, troszkę brzydsza, tak wygląda prawa, są bardziej widoczne słupki, natomiast na lewej są widoczne takie sploty. Bierzemy na lewą yy, i łapiemy za łuk, który znajduje się między tymi dwoma słupkami, dwoma słupkami podwójnie nawiniętymi z jednej i z drugiej strony, czyli nad tym samym yy, łukiem. Wbijamy się pod ten łuk, przeciągamy, robimy półsłupek i mamy połączony pierwszy fragment. I kończymy dalej ten motyw yy, z tego łuku, czyli dwa oczka łańcuszka, żebyśmy tutaj łącznie mieli cztery. Wracamy nad ten łuk i wykonujemy dwa słupki podwójnie nawinięte, tak jak mieliśmy dalej we wzorze.
Dwa słupki. Jeszcze pod tym samym łukiem. Przechodzimy nad następny łuk. Tutaj mieliśmy słupek, cztery oczka łańcuszka, słupek. Zatem wykonujemy połowę z tego, czyli słupek i dwa oczka łańcuszka. Łapiemy teraz tutaj ten mały łuk z pierwszego elementu, wbijamy się i przeciągamy, robiąc półsłupek. Następnie dwa oczka łańcuszka, wracamy do naszego przerabianego elementu i wykonujemy jeszcze słupek pod tym samym łukiem. Połączyliśmy drugi łuk i łączymy jeszcze trzecim łukiem. Zatem przechodzimy nad łuk, wykonujemy tutaj dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte i dwa oczka łańcuszka. Łapiemy kolejny łuk z pierwszego elementu, przeciągamy nitkę, robimy półsłupek, dwa oczka łańcuszka, wracamy do tego łuku, który łączymy i wykonujemy tutaj dwa słupki podwójnie nawinięte i dwa słupki, tak jak mamy dalej we wzorze. I tu tymi trzema łukami połączyliśmy pierwszy element z drugim. Teraz tutaj w tym drugim elemencie do końca wykonujemy motyw tak jak jest we wzorze, czyli nad jednym łukiem wykonujemy słupek, cztery oczka łańcuszka, słupek, a nad kolejnym dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte, cztery oczka łańcuszka, dwa słupki podwójnie nawinięte i dwa słupki. I tak do końca tego elementu. Tak wyglądają już dwie gotowe połączone części. Następną część będziemy łączyć tutaj, czyli będziemy łączyć ten łuk, gdzie są dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte, cztery oczka łańcuszka. Tutaj ten słupek, cztery oczka łańcuszka i słupek. I znowu ten pierwszy. Tu połączymy na środku. Następnie połączymy znów ten malutki łuk i ten duży. Czyli łączymy się tutaj w pięciu miejscach, czyli łączymy się pięcioma łukami następnego elementu. Wykonujemy pierwszy rządek następnego elementu i teraz w rządku drugim będziemy się łączyć z całością. Zatem zaczynamy także od e, trzech oczek łańcuszka na słupek, czterech oczek łańcuszka na łuk, i słupka pod tym samym łukiem. Tu zrobiliśmy sobie ten pierwszy fragment z tym małym łukiem. Następnie przechodzimy nad kolejny łuk i tu wykonujemy dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte i dwa oczka łańcuszka. Teraz będziemy się łączyć z tą dwójką. I tak jak mówiłam, łączymy się tutaj na tym boku i na tym. Zaczynamy od początku, czyli od tego tutaj elementu. Przeciągamy nitkę pod tym elementem. Robimy półsłupek, dwa oczka łańcuszka i wracamy do naszego obrabianego elementu. Wykonujemy pozostałą część na tym łuku, czyli dwa słupki podwójnie nawinięte, dwa słupki i mamy to pierwsze połączenie gotowe. Przechodzimy nad kolejny łuk, robimy słupek, dwa oczka łańcuszka i łączymy się dalej. Łączymy teraz ten malutki łuk, zatem wbijamy się pod tym łukiem, przeciągając nitkę i robimy półsłupek, dwa oczka łańcuszka, wracamy do naszego elementu i wykonujemy jeszcze słupek. No i tak otrzymaliśmy słupek, cztery oczka łańcuszka, słupek. Przechodzimy nad kolejny motyw. Tu mamy dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte, dwa oczka łańcuszka. Teraz łączymy kolejny łuk. Tu widzimy, mieliśmy połączenie tych dwóch. Zatem wbijamy się w połączenie tutaj tych dwóch e, łuków, czyli w ten półsłupek, który tutaj zrobiliśmy poprzednio. I robimy także półsłupek. Dwa oczka łańcuszka. Wracamy do naszego elementu i kończymy ten łuk, czyli dwa słupki podwójnie nawinięte, dwa słupki Mamy połączony element z tym naszym pierwszym elementem. I teraz będziemy się łączyć w dwóch kolejnych łukach z tym drugim elementem. Czyli przechodzimy nad kolejny łuk, wykonujemy słupek, dwa oczka łańcuszka, wbijamy się pod łuk tego drugiego elementu, robimy półsłupek, dwa oczka łańcuszka, wracamy nad łuk i wykonujemy jeszcze słupek. Połączyliśmy kolejny łuczek, przechodzimy nad następny łuk z trzeciego elementu, wykonujemy dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte, dwa oczka łańcuszka. Chwytamy ostatni łuk z drugiego elementu, przyciągamy, robimy półsłupek, dwa oczka łańcuszka, wracamy do trzeciego elementu i kończymy łuk, robiąc dwa słupki podwójnie nawinięte i dwa słupki pod tym samym łukiem. W ten sposób połączyliśmy trzeci element z pierwszym i drugim. I tu zostało nam jeszcze cztery puste łuki. Kończymy tak, jak kończyliśmy pierwszy, czyli tu robimy słupek, cztery oczka łańcuszka, słupek, nad następnym łukiem dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte, cztery oczka łańcuszka, dwa słupki podwójnie nawinięte i dwa słupki. I kończymy łącząc się oczkiem ścisłym z pierwszym słupkiem tutaj tego elementu. Mamy skończony trzeci element. W połączeniu z pierwszymi dwoma wygląda następująco i analogicznie będziemy łączyć pozostałe elementy, licząc do szóstego. Czwarty element będziemy mieć tu. Połączymy sobie z tymi trzema z pierwszego kawałka i z tymi trzema z drugiego. Tak wygląda, wyglądają cztery połączone części. Część piątą łączymy na tych trzech łukach i na tych trzech. I mamy wykonane już pięć elementów.
W elemencie szóstym musimy połączyć teraz wszystkie trzy kawałki razem, czyli łączymy się tutaj w tych trzech, tych dwóch i tych dwóch miejscach. Czyli łączymy się tutaj w tych wszystkich łukach. Czyli robimy element do pierwszego rzędu włącznie. Następnie zaczynamy drugi rządek od trzech oczek łańcuszka na słupek, czterech oczek łańcuszka na łuk i słupka nad tym samym łukiem. Przechodzimy na następny element i wykonujemy dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte, dwa oczka łańcuszka i teraz będziemy łączyć. Przekręcamy te pięć kawałków na lewą stronę. Tu łapiemy pierwszy duży łuk, przerabiamy dwa oczka łańcuszka, kończymy tutaj rządek w szóstym elemencie, czyli dwa słupki podwójnie nawinięte, dwa słupki. Przechodzimy nad następny łuk i tutaj mamy słupek, dwa oczka łańcuszka. Wbijamy się nad następnym łukiem z tego jednego elementu, przeciągamy półsłupek, dwa oczka łańcuszka. Wracamy nad ten łuk i mamy słupek. Przechodzimy nad następny łuk i tu mamy dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte, dwa oczka łańcuszka. Łączymy się teraz tutaj w połączenie tych dwóch łuków, czyli wbijamy się tutaj w ten półsłupek i robimy też półsłupek. Dwa oczka łańcuszka. Wracamy nad łuk i wykonujemy dwa słupki podwójnie nawinięte, dwa słupki i mamy pierwszy kawałek połączony. Łączymy dalej, przechodzimy nad kolejny łuk, wykonujemy słupek, dwa oczka łańcuszka, łączymy się z następnym małym łukiem, dwa oczka łańcuszka, wracamy i wykonujemy słupek. Nad kolejnym łukiem dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte, Dwa oczka łańcuszka. Wbijamy się tutaj znowu w połączenie tych dwóch łuków, czyli ten półsłupek, który tu poprzednio wykonywaliśmy. Dwa oczka łańcuszka. Odwracamy i wracamy nad ten sam łuk i wykonujemy dwa słupki podwójnie nawinięte i dwa słupki. Mamy połączony kolejny fragment i zostaje nam jeszcze połączenie tego ostatniego elementu. Czyli przechodzimy nad kolejny łuk i wykonujemy znowu słupek, dwa oczka łańcuszka. Łączymy się z następnym kawałkiem, z tym małym łukiem. Dwa oczka łańcuszka, wracamy i robimy słupek nad łukiem. Przechodzimy nad kolejny łuk, wykonujemy dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte, dwa oczka łańcuszka. Łączymy się tutaj z kolejnym łukiem, już ostatnim, dwa oczka łańcuszka, wracamy nad łuk i kończymy dwoma słupkami podwójnie nawiniętymi i dwoma słupkami. Mamy połączone wszystkie sześć elementów. Ten ostatni musimy skończyć, czyli robimy tutaj słupek, cztery oczka łańcuszka, słupek, a nad tym następnym dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawinięte, cztery oczka łańcuszka, dwa słupki podwójnie nawinięte i dwa słupki. I będziemy mieć gotową pierwszą część naszej bombki. Mamy już dokończone wszystkie sześć pierwszych elementów. Pozostało nam jeszcze sześć. I na elemencie szóstym kończymy pierwszą część bombki numer osiemnaście. Zapraszam do obejrzenia części drugiej, gdzie będą dalsze elementy, czyli elementy od siódmego do końca bombki. Pozdrawiam, Martyna z mabicom.